Rozstrzygał się los Polski w sercu Polaka, który idąc na front wiedział, że wolność ma swoją cenę. Los ojczyzny decydował się w sercu matki błogosławiącej męża czy syna lub córkę idących na front. Przyszłość Polski decydowała się także nad Dunajem, gdzie Węgrzy postanowili: powinniśmy, musimy im pomóc. Dziś składając Bogu dziękczynienie za oddalenie od Warsza- pod Warszawą bolszewi- bolszewickiego niebezpieczeństwa i dziękując za pomoc węgierskich przyjaciół, jesteśmy świadomi, że także dziś wspólnie zmagamy się w obronie chrześcijańskiej tożsamości Europy.
Do hymnu.
Szanowni Państwo, czcigodni księża, witam Państwa bardzo serdecznie w gminie Brok na uroczystych obchodach setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Prawdą historyczną jest, że w wojnie z bolszewikami tysiąc dziewięćset dwudziestego roku walczyły polskie ręce oraz węgierska broń.
Naszą wdzięczność chcemy okazać poprzez odsłonięcie tablicy upamiętniającej przyjaźń i pomoc narodu węgierskiego Rzeczypospolitej Polskiej podczas wojny polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
O odsłonięcie tablicy proszę burmistrza miasta i gminy Brok, pana Marka Młyńskiego oraz radcę ambasady Węgier, pana Gabor Logzy, dyrektora Węgierskiego Instytutu Kultury w Warszawie. Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu proszę pana Mariusza Kowalskiego, przedstawiciela prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy.
Szanowni Państwo, zwycięstwo w wojnie polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku udaremniło plan podboju Polski i całej Europy przez komunistyczną Rosję. Państwo polskie utrzymało swój niepodległy byt i zdołało ocalić życie, wolność i materialne podstawy egzystencji milionów ludzi. Zachowaliśmy warunki do swobodnego, autentycznego rozwoju społecznego i cywilizacyjnego, a pokrzepieni odzyskaną niepodległością i wielkim sukcesem w walce o jej utrzymanie, przekonaliśmy się, że działając razem, wznosząc się ponad drugorzędne różnice i spory, możemy przezwyciężyć każdą przeciwność losu. Dziś, gdy razem tworzymy Europejską Wspólnotę Narodów, budując podstawy pomyślnego bytu dla przyszłych pokoleń, pamięć o węgierskiej pomocy udzielonej w chwili śmiertelnego zagrożenia jest niezwykle ważna. Niech postawa premiera Pala Telekiego i wszystkich Węgrów, którzy przed stu laty włączyli się w pomoc Polsce, będzie dla nas inspiracją i przypomnieniem, że łączą nas wspólne cele i wspólne wartości, a bezpieczeństwo i rozwój Europy zależą od dobrej współpracy państw naszego regionu. Cześć i chwała bohaterom! Wieczna pamięć poległym! Niech żyje Polska! Éljen Magyarország! Niech żyją Węgry! Prezydent Polski Andrzej Duda. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę radcę ambasady Węgier, pana Gabor Logzy, dyrektora Węgierskiego Instytutu Kultury w Warszawie.
Już wiele razy jestem związany z Polską od wielu lat. I wiele razy słyszałem, że, że przyjaźń polsko-węgierska to jest jakiś relikt historii. To jest już dawna rzecz, która tak naprawdę nie istnieje.
Ale właśnie to wydarzenie dzisiaj pokazuje, że ta przyjaźń pomiędzy Polakami i Węgrami jest ciągle żywa. To, że orkiestra odegrała hymn węgierski tutaj w tym mieście, to, że istnieje tablica w języku polskim i języku węgierskim, udowadniają to, że ta przyjaźń ciągle jest żywa i ciągle jest pielęgnowana, za co bardzo dziękuję.
Przede wszystkim chciałbym podziękować za zaproszenie, że mogę tutaj razem z Państwem uczestniczyć w tych jakże ważnych uroczystościach upamiętniających stulecie Bitwy Warszawskiej. Tak jak już tutaj padło wielokrotnie, obchody w wielu miejscach w naszej ukochanej ojczyźnie, ale również upamiętnienie naszych wspaniałych przyjaciół, Węgrów, którzy również były przytaczane historie poprzednich, w poprzednich stuleciach, sto lat temu, jak i obecnie. Możemy na nich liczyć.
Przyszło plemię, które poprzez Lewadię, poprzez Ötölkezę, jakieś tam poszczególne tereny, przeszło Karpaty i zamieszkało wśród nas. Dodam, że ta kotlina, którą dziś nazywamy węgierską, miała bardzo krwawe dzieje. Tam się żaden wcześniej lud nie ostał. Weszli tam Sarmaci, ślad po nich zaginął, no chyba że my jesteśmy potomkami, jak sądzimy. Weszli tam Hunowie, no totalna rzeź była Hunów, nikt nie przeżył. Nazwa przetrwała, która się dostała Węgrom w spadku. Weszli tam Awarowie. Nawet część przyjęła chrzest, chciała się ostać. Wymordowano ich. I przyszli Węgrzy. I Bóg się nad nimi zlitował. Najpierw byli strasznie kłopotliwymi. Najazdy węgierskie były naprawdę ciężkie w owym czasie, przewyższały wikingów. Dodam, że Kraków był wtedy zdobyty, a znaleźliśmy pięć tysięcy siekierek przetopionych potężnym pożarem, co świadczyło, że bardzo gorące były to odwiedziny.
A teraz, drodzy Państwo, dla upamiętnienia setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku posadzone zostaną dwa dęby pamięci noszące imiona Bolesław Chrobry i Święty Stefan. Proszę o symboliczne posadzenie dębów burmistrza miasta i gminy Brok, pana Marka Młyńskiego, radcę ambasady Węgier, pana Gabor Logzy, dyrektora Węgierskiego Instytutu Kultury w Warszawie oraz pana Mariusza Kowalskiego, przedstawiciela prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.